Tak?
Jarosław Iglikowski, Związek Zawodowy Taksówkarzy Warszawski Taksówkarz. Szanowni Państwo, tutaj Paweł Biedrzycki chyba prawie wszystkie podstawowe nasze uwagi do tej nowelizacji przedstawił. Ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz chciałem Państwu naświetlić. Ta nowelizacja może i idzie w dobrą stronę. Problem polega na tym, że nadal nie ma żadnych zapisów pozwalających na skuteczną egzekucję prawa. Mowa jest o pośredniku i bardzo dobrze, że jest mowa o pośredniku. Niestety ten pośrednik jest fikcją zgodnie z zapisami nowelizacji, ponieważ pośrednik odpowiada tylko i wyłącznie za to, czy przedsiębiorca, któremu wydał zlecenie, posiada stosowną licencję. To teraz powiem Państwu, jak wygląda sytuacja w praktyce. Partnerzy firmy Uber, partnerzy firmy Bolt mają licencję, jedną licencję na 2000 samochodów i w tym momencie taki pośrednik jest czysty, mimo że dalej w pełni świadomie przekazuje zlecenia podmiotom, które nie wykonują tych zleceń zgodnie z prawem. W jednej z wcześniejszych wersji tej nowelizacji była mowa też o tym, że pośrednik ma zweryfikować uprawnienia kierowcy. Nie tylko tego, czy przedsiębiorca ma stosowną licencję, ale też uprawnienia kierowcy, bo to kierowca na końcu wykonuje tą usługę i ustawa jasno precyzuje obowiązki, które kierowca musi spełnić. Ta nowelizacja też nie wprowadza żadnego kroku w stronę egzekucji później już nałożonych kar. Mamy do czynienia chociażby z sytuacją, ja sobie pozwoliłem zadać Inspekcji Transportu Drogowego zapytanie w trybie dostępu do informacji publicznej. Spytałem się o jedną konkretną firmę, która działa na terenie Warszawy, która bierze na siebie kary dla nielegalnych przewoźników. Firma ta w ciągu półtora roku, czyli przez cały 2017 i przez pół 2018 roku, dostała łącznie kar na ponad 1 200 000 złotych. Wiecie Państwo, ile udało się ściągnąć z tych pieniędzy? Zero. 0 złotych. Nie ma w ogóle egzekucji nałożonych kar. Jeśli Państwo się spytacie Inspekcji Transportu Drogowego, a mamy tutaj przedstawicieli inspekcji, to mogą te dane potwierdzić, jeśli mają dostęp od ręki, jeśli nie, to myślę, że w najbliższym czasie to nie stanowi większego problemu zapytać się chociażby telefonicznie mazowieckiego inspektora transportu drogowego, który potwierdzi te dane. Chodzi konkretnie o firmę KV Paweł Drozd, gdzie firma w międzyczasie też na przestrzeni kolejnych lat działania swojego zmieniała kilkakrotnie formę prawną właśnie dlatego, że jak już skarbówka wsiadała na nich skuteczniej, no to firma ogłaszała upadłość, powstawała następna firma. Dlatego To, o czym mówił mój przedmówca Paweł Biedrzycki, czyli wprowadzenie licencji na obszar i na przedsiębiorcę i od licencji wypisów, jest naprawdę bardzo ważną zmianą, ponieważ pozwoli skuteczniej egzekwować przepisy. Wprowadzenie, uszczegółowienie pośrednika, czyli wprowadzenie też tam obowiązku weryfikacji kierowcy jest tutaj naprawdę podstawową kwestią, ponieważ w tej chwili, tak jak mówiłem wcześniej, ten pośrednik nadal za nic nie odpowiada. Mamy praktykę codziennie na drogach i brakuje w tej ustawie naprawdę zapisu chociażby znanego z Belgii czy z Francji, w którym jest mowa jasno, że pojazd, gdy jest zatrzymany do kontroli i okazuje się, że jest wykonywany transport drogowy bez wymaganej licencji lub są łamane inne przepisy, które można egzekwować, znaczy można na miejscu kontroli stwierdzić zero-jedynkowo, czyli albo są spełnione, albo nie. Wtedy jest wymagana od razu kaucja na drodze na poczet kary lub pojazd jest odholowany do czasu uiszczenia kary. O tym mówi artykuł 94 ustawy o transporcie drogowym, tylko że w przypadku tylko i wyłącznie przedsiębiorców spoza Polski. Wprowadzenie takiego zapisu dotyczącego też przedsiębiorców polskich momentalnie gwarantuje nam prawie 100% skuteczność egzekucji kar. Tak jak mówiłem, w tej chwili tej egzekucji w ogóle nie ma. I takie przepisy, zaznaczam, to nie jest wymysł nasz, taksówkarzy. Takie przepisy funkcjonują czy w Belgii, czy we Francji i tam nikt nie mówi niczego o prywatnej własności, bo jak znam życie, zaraz padną takie argumenty. Także naprawdę byśmy prosili o to, żeby ta ustawa była kompleksowa i kompletna, a nie tylko wprowadzała fasadowe zapisy, które poza tym, że są na papierze, niczego w praktyce nie zmieniają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są następne zgłoszenia? Proszę bardzo. Tak, proszę się przedstawić.
Dziękuję.